Witam serdecznie, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izą Podlaską z portalu Czary.pl przedstawimy horoskop na dni od 7 do 13 lutego 2011 roku. Iza, co nas czeka w tym tygodniu, kiedy jeszcze nie ma walentynek?
Tak, wszyscy będą się przygotowywać do walentynek. Już to święto zagościło na dobre też w naszym kraju. Jaka będzie aura planetarna do tego? No słuchajcie, dużo zazdrości, dużo niepokoju, ponieważ na niebie Wenus, czyli planeta związków, partnerstwa i uczuć i przyjemności, spotka się z planetą Pluton, czyli planetą głębokich emocji.
To idealnie, to jest idealnie.
Z czym może to zaowocować? No będziemy niepewni, z kim te walentynki na pewno spędzimy, ale też będziemy chcieli rozstrzygnąć, kogo lubimy, kogo nie lubimy, z kim chcemy spędzać więcej czasu, kto nas lubi. To będą takie pytania w tym tygodniu. Wenus z Plutonem jest w znaku Koziorożca, więc też nie unikniemy w tym tygodniu pytań o nasze finanse, no bo walentynki walentynkami, ale też żyć czegoś trzeba. Więc ten tydzień może nam przynieść dobre pomysły na wykorzystanie tego, co już mamy, naszych umiejętności, naszych możliwości, znajomości, do zarobienia nowych pieniędzy, a przede wszystkim do rozwijania naszej kariery zawodowej, bo Wenus w Koziorożcu sprzyja właśnie tego typu planom i przedsięwzięciom.
Nawet barany, lwy i strzelce w tym tygodniu, czyli przedstawiciele znaków ognistych, będą bardziej uporządkowani i spokojni, dlatego że planeta Wenus w znaku Koziorożca sprawi, że będą musieli zająć się sprawami zawodowymi, pobyć troszeczkę dłużej w pracy, być grzecznymi i układnymi wobec szefa i innych współpracowników. Ja radziłabym przedstawicielom znaków ziemskich zarezerwować sobie po pracy troszeczkę czasu na odpoczynek, na sport, na zabawę, dlatego że w przeciwnym razie planeta Mars może sprawić, że będziecie zbyt nerwowi. Dlatego szczególnie barany powinny mieć jakąś odskocznię, gdzieś sobie wyjść i troszeczkę się poruszać, bo w przeciwnym razie możecie być nerwowi. Radziłabym również dbać przedstawicielom znaków ognistych o zdrowie, dlatego że wyjście bez szalika w tym tygodniu może skończyć się przeziębieniem i jak potem będziecie brzmieli w walentynki chrypiąc. Nie fajnie.
No, to może być trochę seksowne. Natomiast znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, będą w tym tygodniu brylować i korzystać z dobrej planetarnej aury, ponieważ Wenus w Koziorożcu właśnie znakom ziemskim najbardziej sprzyja. Koziorożce staną się łagodne jak baranki i przede wszystkim troszeczkę się wyluzują i sprawią, że w tym tygodniu więcej czasu poświęcą bliskim, a przede wszystkim będą bardziej pogodne i skłonne do wyznawania swoich uczuć, więc one mogą nie doczekać do walentynek i powiedzieć komuś coś miłego nawet wcześniej.
Byki i panny natomiast będą w tym tygodniu dogadzały sobie, czyli nie będą oszczędzać, szczególnie byki nie zdecydują się na odmówienie sobie pysznego deseru czy ulubionego dania, natomiast panny dosyć dużo mogą w tym tygodniu wydać na jakieś suplementy diety, na jakieś zdrowe żywienie albo na jakieś naprawdę bardzo fajne sprzęty kuchenne. W tym tygodniu nie będziecie żałować na to, co sprawia Wam przyjemność.
Podobnie bliźnięta, wagi i wodniki w tym tygodniu chętnie sprawią sobie jakieś fajne zakupy, książki, płyty, fajne filmy. To jest to wszystko, przed czym w tym tygodniu nie uda Wam się uciec, a wręcz do czego będziecie w tym tygodniu dążyć. Wszystko będzie układało się zgodnie z Waszymi życzeniami, ale pod koniec tygodnia radziłabym znakom powietrznym zwrócić troszeczkę uwagi na domowe sprawy. Ktoś z domowników może wymagać pomocy. Szczególnie warto zainteresować się, co słychać u wag, dlatego że waga będzie tym znakiem zodiaku, który może potrzebować troszeczkę zainteresowania i opieki ze strony innych. A jak się to dostarczy wagom, to okaże się, że wagi jak zwykle odwdzięczą się, upieką pyszne ciasto, ugoszczą kawą, opowiedzą jakąś niesamowitą historię, pożyczą gotówkę. Sami wiecie, czego po wagach można się spodziewać. Samych dobrych rzeczy.
Natomiast bardzo takie niespokojne, buntownicze będą znaki wodne w tym tygodniu, czyli ryby, <laughs> raki i skorpiony. Szczególnie ryby i skorpiony będą tajemnicze, nie powiedzą nikomu, gdzie spędzą wolny czas i ogólnie będą się bardziej tak zamykać w sobie i będą słuchać muzyki, kontemplować jakąś sztukę, zapiszą się na kurs medytacji lub jogi. To jest taki czas dla znaków wodnych w tym tygodniu, żeby się troszeczkę odrealnić, odpocząć od ludzi i ich problemów, ponieważ szczególnie raki nieraz mają za dużo na swojej głowie i za bardzo się innymi osobami przejmują, więc w tym tygodniu same się przejmą swoimi problemami i zafundują sobie coś fajnego. Ryby powinny uważać, żeby nie wydawać za wiele, skorpiony, żeby też nie odburkiwać za bardzo tak innym ludziom i nie być aż tak tajemniczym i niedostępnym, a raki w tym tygodniu mają obowiązek gonić innych do roboty, a nie wykonywać wszystko za innych.
No, słuchajcie, ryki jako ryby, czyli ryki i byki, to by były, <laughs> ryki i raki, to by były dobrane pary.
Ryki, raki.
<laughs> Dziękujemy bardzo za uwagę. Zapraszamy na www.czary.pl i życzymy wszystkim fantastycznego i spokojnego i udanego tygodnia.